Wyczynowy sport prawdopodobnie mógł nauczyć Cię pewnego rodzaju życia od celu do celu. Bez chwili na wytchnienie, a czasem nawet bez chwili na radość, na zatrzymanie się i na odczucie dumy z tych osiągnięć. Każdy sezon miał swój najważniejszy start. Każdy trening miał swój zamierzony efekt. A ty żyłeś marzeniami o medalach, rekordach i zwycięstwach. No a teraz? Teraz już niczego nie musisz. Nikt nie rozpisuje ci planu na kolejny dzień, tydzień, miesiąc czy nawet rok. No ale jest w tym niestety mała pułapka, bo brak poczucia sensu w naszych codziennych działaniach, brak przewidywalności może powodować niepokój czy lęk. Przez lata to kierunek, w którym zmierzasz, napędzał cię najbardziej do działania. Posiadanie celu zaspokaja ważną potrzebę poczucia sensu. No bo kiedy wiesz, dokąd zmierzasz, łatwiej znosisz przeciwności. Widzisz w nich wartość. Odnajdywanie nowego celu bywa bardzo ekscytujące, ale bywa też trudne. Bo skąd niby masz wiedzieć, czego w ogóle chcesz, skoro do niedawna wszystko kręciło się tylko i wyłącznie wokół sportu? Warto zastanowić się więc, czego tak naprawdę teraz potrzebujesz. Musisz wsłuchać się w siebie, dać sobie czas na nudę, na ciszę, na bycie samemu ze sobą. To właśnie wtedy i właściwie często tylko i wyłącznie wtedy słyszymy swoje myśli, potrzeby i pragnienia. Przez długie lata zawodnik spędza każdą wolną chwilę wśród ludzi, wśród sztabu, na wyjazdach, zgrupowaniach i zawodach. Jest w nieustannym biegu. Bez wytchnienia, bez chwili na zatrzymanie i refleksję. Dlatego daj sobie czas, by określić plan na dalsze działania. To w końcu Twoje życie i Twoje cele. Duże czy małe. Najważniejsze, by były dla Ciebie znaczące. A wyznaczając je, osiągając je krok po kroku, powoli odzyskasz to poczucie sprawczości i zbudujesz zaufanie do samego siebie. Nawet jeżeli okaże się, że droga do niego będzie kręta, to przypomnij sobie, jaką lekcję możesz wyciągnąć ze sportu na ten właśnie temat.